Drop it. Yeah.
Halo? O, cześć Mira. Szczerze to nie spodziewałam się, że zadzwonisz. Właśnie coś się stało? Masz jakieś problemy czy coś? A, okej. Dobra, rozumiem.
Fucked and drank all night, acted all alright.
Czekam.
Had no need to fight tonight, tonight. Fucked and drank all
Cześć, Roxanne. O, cześć. Siadaj. Wiesz, no mojego w końcu powinna zamykać drzwi od domu. Jeszcze ktoś ci się włamie i coś ci zrobi. Też się cieszę, że cię widzę. Więc jak, powiedziałaś już o tym? Wiesz, że jest to dla mnie bardzo ciężkie. Spokojnie, nie musisz się niczego obawiać. Ja wszystko powiedziałam i moim przyjaciołom, i moim rodzicom. Wiesz, moi rodzice nie są aż tacy tolerancyjni jak twoi. Ale nie są też jakimiś wielkimi homofobami ani bifobami, więc... No dobrze, jutro spróbuję. Chcesz może zostać u mnie na noc? Z tobą zawsze. Przyniosę jakieś jedzenie, wezmę laptopa, obejrzymy jakiś film. Na co masz ochotę? <gasps> Na horror! A później się jeszcze będziesz bać. <laughs> Właśnie o to chodzi, żeby mogła się do ciebie przytulić. <laughs> Jak ty się do mnie łasisz. Zaraz wrócę. A, Roxanne, nudzi mi się, gdzie ty jesteś z jedzeniem? Czyż nie mogę naprawdę wyjść na mniej niż 5 minut, bo ty będziesz się o mnie martwić? Najbardziej to się martwię o jedzenie. A, umieram. Dobrze, więc co tam wybrałaś? Koszmar z ulicy Wiązów. Będziesz się później bała. Nie będę. Obiecuję. Jak sobie chcesz.
Yeah! Ladies and gentlemen, may I present to you Mr. Charlie?
Roxanne? Tak? Kocham cię. Ja ciebie też, Mira.
Ała. Roxanne, wstawaj, dzisiaj twój wielki dzień. Jeszcze 5 minut. Wstawaj, dzisiaj robisz coming outa przed swoimi rodzicami. Oż mordę. Totalnie o tym zapomniałam. Uff. Spokojnie, nie będzie aż tak źle. O Boże, jak ja im to powiem? Może zacznij od wyjaśnienia tego, czym jest tak naprawdę biseksualizm. Ech, trochę to będzie skomplikowane, ale dam radę. Wierzę w ciebie. Zadzwonisz dzisiaj do mnie wieczorem? Jasne, postaram ci się odpowiedzieć, jak poszło. Spoko. Jak chcesz, to możesz zrobić najpierw coming outa przed swoimi znajomymi. Ja w sumie tak zrobiłam, ale wybór należy do ciebie. Dobra, spróbuję dzisiaj to wszystko zrobić. Powodzenia. Trzymaj się, Roxanne. Pa. Uff, dam radę.
Very good. Yes. Good golly. Bring it around now. Ladies.
Uff, nie wyglądam źle. Uff, dasz radę, Roxanne. To tylko powiedzenie, że jesteś innej orientacji. To nic takiego złego, przecież cię nie wygnają zaraz z domu. Uff, jestem gotowa. <clears throat> Mamo, tato? Coś się stało, Roxanne? Masz jakieś problemy? Nie. Właściwie to chciałam o czymś ważnym powiedzieć i stwierdziłam, że już nadszedł ten moment. Ukrywałam to przez parę dobrych lat, ale w końcu stwierdziłam, że nadszedł idealny moment. Mamo? Tato? Ja jestem biseksualna. Ależ dziecko, co ty opowiadasz za głupoty? Tato, proszę, wysłuchaj mnie do końca. To nie są głupoty. Biseksualizm polega na tym, że mogę być i z dziewczyną, i z chłopakiem. O mój Boże. Córciu, my...
Jesteś pewna? Tak, mamo. Ukrywałam to przez dobre 5 lat. No i co teraz pomyślą sąsiedzi? Że nasza córka pokazuje się z jakąś inną dziewczyną? Toć to wstyd. Harold, proszę cię. Nie mam zamiaru słuchać tych głupot. Dlaczego ty nie możesz być normalna tak jak twój brat? Mamo? Ja muszę to przemyśleć. Wiedziałam, że tak będzie. Wiedziałam. Jestem ciągle porównywana do mojego brata. Dlaczego? Dlaczego moi rodzice nie umieją zrozumieć, że ja jestem inna? No cześć, siostro. James puka się. Puknąć to ty się możesz w głowę. Żeby taki wstyd nam rodzinie przynosić. Oj, nieładnie, Roxanne. Wyjdź stąd. <laughs> Kiedy ty sobie to bzdurałaś, <laughs> że jesteś biseksualna? <laughs> Głupota. Ale cóż, jak to się mówi, żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. <laughs> Wyjdź stąd. <laughs> Słuchaj, mnie doszło, że ty jesteś z tą całą Mirą, co? Wiesz, jakbyście planowały coś więcej, to z chęcią popatrzę. <laughs> Jesteś obrzydliwy. Odpierdol się ode mnie i od Miry. <laughs> Jesteś naprawdę żałosna, siostrzyczko.
All right, gentlemen.
Więc jak poszło? <laughs> O, tragicznie. Stwierdzili, że ten cały biseksualizm sobie wymyśliłam, dlatego że chcę być oryginalna. Boże, mam dosyć tej rodziny, mam dosyć tego homofobicznego kraju. Wiesz, Roxanne, mam pomysł.
Po skończeniu studiów możemy wyjechać. Do Niemczech, Holandii, gdziekolwiek. Nie będziesz musiała się wtedy widzieć ze swoją toksyczną rodziną. A my będziemy mogły żyć w spokoju. W sumie coś w tym jest. Holandia to dobry wybór. A nie mówiłam? Tam jest tyle rzeczy legalnych. Boże. Ludzie mają rację, że na zachodzie jest o wiele lepiej. Właśnie, powiedziałaś jeszcze komuś o tym, że jesteś bi? Tylko moim rodzicom. Zadzwonię po Remusa i Josha. Po co? Uwierz mi, oni też skrywają jeden sekret. Skoro tak mówisz.
Let me see your better boop when the beat drops.
Siema, coś nas ominęło? Ha, Josh, Remus, w końcu jesteście. Chodźcie, musimy wam coś ważnego powiedzieć. Dobrze, więc co chciałyście nam powiedzieć? Tak więc wy dobrze wiecie, że jestem panseksualna, co nie? I że mogę być naprawdę z każdym. Owszem, to już wiemy. Mira, nie musisz mnie wyręczać, sama dam radę. No dobrze. Z moimi rodzicami nie poszło tak dobrze, ale może z wami będę lepiej. Chciałam wam coś wyznać. Ja jestem biseksualna i jestem w związku z Mirą. To gratulacje, że w końcu wam się to udało. To może teraz powiecie o waszym małym sekrecie, co? Mira tak szybko, jakby my... Och, Josh, nie marudź. Remus, ja... <clears throat> O wow, gratulacje, chłopcy. Serio, nie wiedziałam, że jesteście razem. No cóż, to wyszło tak szczerze całkiem przypadkowo. Dla ciebie wszystko jest przypadkowo. O, Josh wygląda przy tobie tak uroczo. Co ja wypraszam sobie? <laughs> Wyglądasz, wyglądasz i nie zaprzeczaj. Daj mi spokój, Remus. Widzicie, jak się rumieni? Jak ci zaraz przywalę. Och, spokojnie. Nie bądź taki agresywny. Załatwimy to po swojemu. W moim domu. Dziś wieczorem. Uuu, dzikie rzeczy się będą działy. I idź stąd. <laughs> Wiecie co? Naprawdę cieszę się, że mam takich przyjaciół i dziewczyny, którzy wszystko zrozumieją I nie wyzywają mnie tylko dlatego, że jestem biseksualna. Tak, te teksty w stylu o, bo ty pewnie nie trafiłaś na kogoś specjalnego, albo no bo wy to jak jesteście bi, to jesteście bardziej skłonni do zdrady. Co jest rzecz jasna kłamstwem, no ale wiadomo, zdarzają się niektóre osoby. Ale nie mieszajmy tu wszystkich. O, albo mój ulubiony tekst. Wy jesteście po prostu niezdecydowani. <laughs> Boże, aż mi ciśnienie się podnosi. Uspokój się. To co wy na to, żebyśmy wyjechali razem do Holandii? Mi się podoba. Wygląda tam, że życie jest jak w raju. Cóż, nauczymy się nowego języka i pozwiedzamy. <laughs> Jeszcze parę lat tych studiów i wyjeżdżamy. <laughs> Tak, ja też się cieszę.
Let me see your Betty Boop when the beat drops.